Ewangelii według świętego Łukasza. Jezus opowiedział niektórym, co dufni byli w siebie, że są sprawiedliwi, a innym gardzili tę przypowieść. Dwóch ludzi przyszło do świątyni, żeby się modlić. Jeden faryzeusz, a drugi celnik. Faryzeusz stanął i tak w duszy się modlił. Boże, dziękuję Ci, że nie jestem jak inni ludzie, zdziercy, niesprawiedliwi, cudzołożnicy albo jak i ten celnik. Zachowuję post dwa razy w tygodniu, daję dziesięcinę ze wszystkiego, co nabywam. A celnik stał z daleka i nie śmiał nawet oczu wznieść ku niebu, lecz bił się w piersi, mówiąc: Boże, miej litość dla mnie grzesznika. Powiadam wam, ten odszedł do domu usprawiedliwiony, nie tamten. Każdy bowiem, kto się wywyższa, będzie poniżony, a kto się uniża, będzie wywyższony. Oto słowo Pańskie. Dzisiejsza Ewangelia stawia przed nami postawę dwóch ludzi. Można zapytać, co ich łączy. Niewątpliwie jeden i drugi są ludźmi wierzącymi. Wierzą, że Bóg jest. Niewątpliwie jeden i drugi się modlą. Przychodzą do świątyni, stają przed Bogiem i wchodzą w Nim w dialog. Są więc wierzący i praktykujący, moglibyśmy powiedzieć na dzisiejsze czasy. Co ich więc dzieli? Dzieli ich, raczej różni, postawa wobec Boga, jaką przyjmują, i wobec siebie i innych ludzi, bo jedno jest z sobą związane, ale przede wszystkim postawa wobec Boga. Tylko jeden z nich odchodzi usprawiedliwiony. I to jest celnik. Ten, który wykonywał zawód wówczas uważany za grzeszny. Nie faryzeusz, który przynależał do grupy ludzi uważanych wówczas za najbardziej pobożnych.
Pytanie tylko, czy faryzeusz szukał usprawiedliwienia, a może szukał czego innego? Może szukał pochwały. Nie każdy z nas stara się rozpoznać w pokorze, o której też będziemy mówić, na ile te dwie postawy w nas dominują, bo w każdym z nas, i to trzeba powiedzieć, jest coś z faryzeusza i coś z celnika. Na ile która z tych postaw nas dominuje? Czy w tych zachowaniach, które opisuje dzisiejsza Ewangelia, nie odnajdziemy także siebie? A więc faryzeusz przede wszystkim przychodzi przed Bogiem po to, aby się pochwalić. Jaki on to jest dobry. Pochwalić się czym? Przede wszystkim tym, że porównuje się do innych, którzy są gorsi od niego. To jest pierwsza cecha postawy faryzeusza, którą także możemy zaobserwować w sobie. Często mamy tendencję do tego, aby przed Bogiem albo w sumieniu się usprawiedliwiać w ten sposób, że przecież nie jest ze mną tak źle, że są ode mnie gorsi. Są tacy, którzy jawnie grzeszą, jeszcze się z tym obnoszą, jeszcze manifestują, aby ten grzech uznać za prawo. Są tacy, którzy plują na Pana Boga, nie chodzą do kościoła. Są tacy, którzy i tak dalej. Cała lista, powiedzmy, ludzi, którzy z Bogiem, z Kościołem nie mają nic wspólnego i na pewno zasługują na sprawiedliwą karę. Nie jest tak źle. Zawsze, myśląc w tych kategoriach, znajdziemy kogoś gorszego od siebie po to, aby podbudować swój imaż, swoje dobre samopoczucie. Ale uwaga, ta zasada działa też w drugą stronę. A więc jeżeli zawsze szukamy kogoś gorszego, to teraz spojrzyjmy w drugą stronę, to zobaczymy, że są i lepsi od nas. I co wtedy? Ile ludzi żyje na poziomie duchowym o wiele wyżej niż my? Także jest duża grupa na pewno. Tylko że oni są pokorni i się z tym nie obnoszą. Ale tak jest. Ja muszę dopowiedzieć, wyznać jako ksiądz niejednokrotnie, spowiadając ludzi, czułem się zawstydzony tym, w porównaniu do tego, jak oni przeżywali swoją duchowość, czułem się zawstydzony, jak ja ją przeżywam. Po prostu mi było wstyd. Tak wysoki poziom duchowości ludzi spotkałem w konfesjonale. Ja czułem się zażenowany sobą i wtedy ewidentnie odczytywałem to jako znak od Pana Boga, żebym nigdy nie wpadł w pychę, żebym wiedział, że wśród ludzi, których chodzę codziennie, spotykam, są naprawdę święte osoby, tylko że one się nie obnoszą. A więc porównywanie się. Pierwszy mechanizm, który stosujemy, obronny w życiu duchowym. Proponuję z niego zrezygnować, bo jest niekonsekwentny.
Drugi mechanizm, który stosuje faryzeusz po to, aby wymusić na Bogu pochwałę, to tym, że chwali się z uczynków miłosierdzia. Zachowuję post dwa razy w tygodniu, daję dziesięcinę ze wszystkiego, co nabywam. Uczynki same w sobie dobre i do pochwalenia. Zwróćmy uwagę, że Pan Jezus w tej przypowieści wcale nie odrzuca, nie neguje tego, co robi faryzeusz w sensie uczynków. On neguje i odrzuca jego postawę. Tak samo jak nie pochwala tego, co robi celnik. Natomiast usprawiedliwia go z uwagi na postawę, jaką przyjmuje. Jest to zasadnicza różnica, żebyśmy nie wpadli tutaj w takie myślenie, yy, kojarzenie faktów bezpośrednio, bez refleksji. Nie jest tak, że Pan Bóg gani faryzeusza za to, że pości i się modli. Pan Bóg go gani za postawę, jaką przyjmuje względem niego. I podobnie z, faryze- z celnikiem, wcale nie chwali go za to, że jest celnikiem i okrada ludzi, bo taka tak naprawdę była zadanie celnika. Zachowywanie postów i oddawanie dziesięciny służy temu i zawsze służyło, aby uświadomić człowiekowi pewien niedosyt. Uświadomić to, że człowiek, żeby odkrył moc działania Boga w swoim życiu, musi doświadczyć jakiegoś niespełnienia. Musi umieć to odkryć w sobie. I temu służą uczynki miłosierdzia, jałmużna i post. Ojcowie Kościoła kiedyś pięknie mówili na temat, wyjaśniając sens grzechu pierworodnego. O co tak naprawdę w grzechu pierworodnym chodziło? Przecież wiemy, że jest to pewien symbol. Natomiast istotą jakby pierwszego grzechu człowieka było to, że zapragnął zaspokoić swoje potrzeby bez Pana Boga. Inaczej, wbrew woli Pana Boga. To, że zerwał ten zakazany owoc, który tak naprawdę nie był mu do niczego potrzebny, ponieważ Bóg w raju sprawił, że człowiek był w pełni usatysfakcjonowany. Ale to, co miał i to, kim był, wypływało właśnie dzięki, wypływało z samego Boga, wypływało z Jego miłości. Ale człowiek w pewnym momencie zapragnął zaspokoić te potrzeby najbardziej, powiedziałbym, egzystencjalne. Poczuł głód. Tam jest mowa o tym, że jak diabeł skusił Adama, to ten owoc wydał się mu wtedy atrakcyjny. Wcześniej mu się nie wydawał. Dopiero wtedy, gdy uległ pokusie, ten owoc wydał się atrakcyjny. I zrywając go w ten sposób Pokazał Bogu, jednocześnie wprowadził ludzkość w stan, w którym jesteśmy do dzisiaj, rodzimy się z takim stanem, że pragniemy zaspokoić swoje potrzeby bez Pana Boga. Pragniemy się czuć nasyceni po swojemu. I teraz tak naprawdę idąc dalej, to jest ta postawa bogacza, która jest tak często krytykowana w Piśmie Świętym. Nie z uwagi na majątek, jaki posiada, ale z uwagi na postawę, jaką przyjmuje względem tego, kim jest i co ma. Czuje się usatysfakcjonowany, czuje się w pełni spełniony z tym, co ma, nie licząc się z Panem Bogiem. I to jest postawa, która tak naprawdę zamyka człowieka na zbawienie. To jest ta postawa, z której my musimy nieustannie siebie wyprowadzać, bo ona niestety na skutek grzechu pierworodnego jest w nas mocno zakorzeniona. I temu służyły właśnie praktyki, służą do dzisiaj postu i jałmużny. Ja świadomie rezygnuję z czegoś, co mi jest potrzebne do egzystencji, po to, aby stworzyć przestrzeń dla Boga, którą On wypełni we mnie. I taka jest i była idea wszelkich ograniczeń duchowo-cielesnych, jakie człowiek wprowadza i gdzie w zdrowej ascezie chrześcijańskiej zawsze powinny mieć miejsce. I teraz te praktyki, które miały być środkiem do osiągnięcia celu, faryzeusz, to jest jego błąd, uznał jako cel. Osiągnął to, co chciał osiągnąć. Pości dwa razy w tygodniu i oddaje dziesięcinę ze wszystkiego, uważa, że sprawa jest załatwiona. Zatrzymał się na poziomie pewnego kultu, wypełnienia prawa, przepisu. Natomiast nie poszedł już dalej, po co ten przepis, po co to prawo zostało wprowadzone. I tutaj jest dramat tego człowieka, bo cały wysiłek, jaki wkładał w to, aby zachować te przepisy prawne, tak naprawdę szedł na marne, bo one nie były środkiem do powiększenia przestrzeni na działanie Pana Boga, tylko tak naprawdę go zamykały na działanie Boga, bo wpędzały go w pychę. Dlatego też ojcowie Kościoła od samego początku mówili, że jeżeli post z jakiegoś powodu wpędza człowieka w pychę, należy go natychmiast zarzucić. Bo często były takie przypadki, czy post, czy jałmużna, jeżeli wpędzały człowieka w pychę, należy z nich zrezygnować, bo skutek będzie jeszcze gorszy. A więc to poczucie usatysfakcjonowania stawia nas, można powiedzieć, w rzędzie bogaczy. To poczucie, które bez Boga prowadzi donikąd. I dlatego możemy zrozumieć dalszą literaturę, można by było powiedzieć, dzisiejszych czytań. Dlaczego w psalmie śpiewamy biedak zawołał i Pan go wysłuchał? Dlaczego w pierwszym czytaniu w Księgi Mądrości Syracha mowa jest o tym, że Bóg wysłuchuje i wstawiać się będzie szczególnie za sierotami i wdowami?
Dlaczego też w drugim czytaniu z listu świętego Pawła do Tymoteusza święty Paweł mówi o tym, że czuł się niespełniony w pewnym sensie w, tej, w, tej, w, tej, w tym znaczeniu, że była sytuacja, gdzie stanął sam, gdzie go ludzie opuścili, gdzie pozostał samotny, bez niczyjej pomocy. Czyli to pokazuje, że wtedy, gdy człowiek staje wobec Boga, bardzo często jest to związane właśnie z sytuacją jakiegoś osamotnienia, niespełnienia, biedy, ale nie tylko materialnej, takiej ludzkiej też, jakiejś splotu tragicznych, złych wydarzeń, które wprowadzają człowieka w stan pokory. I wtedy często człowiek otwiera się dopiero na Pana Boga. Nie dlatego, że Bóg chce i pragnie, żeby człowieka dotykały nieszczęścia, absolutnie. Wcale nie jest to mu miłe. Ale niestety, jeżeli dobrze podejmiemy refleksję na ten temat, to zauważymy, że my także często stajemy w pokorze i najbardziej szczerze się modlimy wtedy, gdy nas naprawdę dotyka krzywda jakaś, jakiś brak, jakieś niespełnienie, jakiś żal. Kiedy czujemy się skrzywdzeni i wiemy, że nie mamy się do kogo odnieść. Wiemy, że my już nic nie możemy zrobić i nam nikt nie pomoże, to zostaje tylko Pan Bóg. I wtedy dopiero otwieramy się na Pana Boga z pełną wiarą i zaufaniem i z pokorą. I wtedy Pan Bóg może działać ze swoją łaską. I w tym pochwala i pochwalana jest postawa celnika, że nie przychodzi po to, aby się chwalić swoimi osiągnięciami duchowymi, ale staje przed Bogiem w pokorze, bo jak mówi Ewangelia, stał z daleka, czyli bał się podejść. Nie miał nawet, nie śmiał nawet oczu wznieść ku niebu. Autentyczna pokora, nieudawana. I bił się w piersi, mówiąc: Boże, miej litość dla mnie grzesznika. Pokora otwiera bramy nieba dla każdego człowieka. Ojcowie Kościoła w jednym momencie też mówią o tym, że diabeł jest w stanie imitować wiele pobożnych uczynków, przedstawiać się w różnych formach, nawet w postaciach świętych, ale nie potrafi naśladować jednej rzeczy, nie potrafi naśladować pokory. Diabeł nie potrafi być pokorny. To jest jeden zresztą z faktorów, dzięki którym Kościół rozróżnia autentyczność objawień. Jeżeli tam w pewnym momencie się wykryje, że nie ma pokory, to nie jest autentyczne objawienie. Mimo że może być to Matka Boża i nie wiem kto jeszcze.
Diabeł potrafi używać wielu sztuczek, ale pokory nie potrafi naśladować. Pokora otwiera nam bramy do nieba. Tak naprawdę i o tym jest mowa w wielu miejscach w Ewangelii, jakbyśmy dobrze prześledzili. Pan Jezus nawet pokazuje, że człowiek pokorny jest w stanie, to użyję tego słowa w nawiasie, wymusić na Panu Bogu pewne rzeczy. Jakby Pan Bóg staje bezradny wobec pokory człowieka. Dziwnie to brzmi, no bo wiadomo, ani człowiek nie ma siły wymuszenia, ani Pan Bóg nie jest bezradny, ale aż do tej granicy Pan Bóg dopuszcza działanie swojej łaski wobec człowieka pokornego. I dlatego tą pokorę w postawie wobec Boga i drugiego człowieka musimy nieustannie się modlić, prosić. Ta pokora musi być obecna w naszych modlitwach. Oby udało się nam to osiągnąć bez doświadczenia opuszczenia, samotności, bez doświadczenia cierpienia, nieszczęść i tak dalej, i tak dalej. Ale niestety życie pokazuje, że jak się jest młodym i cały świat należy do człowieka, to z reguły tej pokory jest niewiele. Człowiek z wiekiem nabywa pokorę. Pan Bóg czasami chyba przedłuża nawet nasze życie po to, abyśmy się wydoskonalili w tej pokorze. Przedłuża nasze życie, które staje się coraz bardziej uciążliwe z różnych powodów, ale dzięki temu wydoskonalamy się w pokorze. Dzięki temu jest szansa na nasze zbawienie. Bo gdybyśmy mieli przed Bogiem stanąć pełni pychy i dumy i mówić Panu Bogu, jaki to jestem dobry, to kiepsko by z nami było. Mówię o tym, bo w dzisiejszym świecie jest poważny problem z uznaniem swojej grzeszności. Wielu ludzi ma z tym bardzo poważny problem. Jestem przekonany, że właśnie to nawoływanie do miłosierdzia Bożego jest związane z tym problemem. Bo miłosierdzie Boże można przyjąć pod jednym warunkiem, że uznaje swój grzech. Człowiek, który nie uznaje swojej winy, nie uznaje swojego grzechu, żadnej łaski nie jest w stanie przyjąć, bo jest mu według niego do niczego niepotrzebna. Dlatego Pan Jezus mówi, że przyszedł nie do tych, co się dobrze mają, ale do chorych. Przyszedł do tych, którzy uznają swoją słabość i chorobę, swój grzech. Do nich i dla nich jest zbawienie. Chociaż pragnie Bóg ogarnąć każdego człowieka swoim zbawieniem, to jednak od nas zależy, czy je przyjmiemy, czy nie. Niech postawa pokory prowadzi nas, dominuje w relacji z Panem Bogiem, w relacji z innymi ludźmi. Niech ta pokora będzie naszą bramą do nieba. Amen. Wyznajmy naszą wiarę.